Povo que eu cheguei, mais outra vez apresenta meu baianá. Boa noite, povo que eu cheguei, mais outra vez.
Relich wystąpił do Rady z wnioskiem o sprzedaż skweru Wróblewskiego pod budowę galerii i część radnych opozycji ten wniosek się spodobał, szczególnie Izydorczykowi. Ale na szczęście dzięki panu Kalesowi, który zebrał prawie tysiąc podpisów przeciwko tej bezsensownej sprzedaży za śmieszną kwotę trzystu pięćdziesięciu najbardziej atrakcyjnego kawałka miasta. W Bolesławcu podobny plac został kilkanaście lat temu sprzedany za dwanaście milionów.
Ale nie, pieniądze nie poszły dla miasta.
Ten kontrahent, który był zainteresowany kupnem tego placu, wcale nie musiałby tam budować tego sklepu, tylko mógłby tę działkę zagospodarować w dowolny sposób i oczywiście ją spieniężyć. Czy już zapomnieliście, po ile zostały sprzedane działki, gdzie jedną taką kupił były zastępca burmistrza? Może nie pamiętacie, po ile w poprzedniej kadencji były sprzedane działki pod garaże i kto najwięcej tych działek wykupił. Ja powiem krótko. Jeżeli ktoś znowu podniesie rękę na plac Wróblewskiego, to zebraliśmy tysiąc podpisów. Zbierzemy, jak trzeba będzie, to zbierzemy dwa tysiące.
Nie, nie wolno tego ruszyć.
Koniec. Nie ruszamy, ludzie tego nie chcą i trzeba to uszanować.
No. To już jeżeli, jeżeli jest ta, te pogłoski, te, jeżeli te pogłoski są właściwe, te, które tam, że tam jest bazar zrobiony, ten, ten taki wiejski bazar, tak?
Wszystko, z mojej strony wszystko na ten temat. Yy, tak, tam była uchwała Rady Miejskiej, że można tam handlować, że można tam handlować yy, płodami rolnymi.
No to już, to, to już, to jest hańba. To jest hańba. Świństwo zrobione dla, dla pamięci pana Wróblewskiego, dla najlepszego włodarza w, w historii, w historii, w historii tego Nowogrodźca.
Hańba, hańba, hańba. Mnie to bulwersuje.
I to jest tak, trzysta pięćdziesiąt tysięcy, nie wiem skąd ta kwota, nie, nie znam się na tym, jest to zdecydowanie za ten, ale mogło być tak, jak właśnie było w Bolesławcu, też nie, właśnie ten wspomniany plan, plac i, i to akurat szef tego portalu nagłaśniał. dwanaście i pół miliona to bodajże zarobiła ta spółka, która odkupiła od miasta za cztery, chyba tam w okolicach czterech milionów i później sprzedała małej galerii Wrocław za dwanaście, za czternaście z czymś, także dwanaście i te, te miliony to zarobiła ta spółka, nie miasto. Miasto.
Nie miasto, na pewno nie miasto, ale ja bym tutaj do tych trzystu pięćdziesięciu tysięcy.
Nie, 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 nie.
Z mojej wiedzy wynika, że nigdy nie padła kwota, za ile miałby być plac Wróblewskiego sprzedany. Były takie pytania na sesji. Nikt na nie nie odpowiedział. I teraz, drodzy Państwo, sytuacja jest taka.
Samo to, że nikt nie odpowiedział, już jest y, dziwne.
Rad... Radni mają decydować o sprzedaży, ale za ile? Ja jakbym chciała coś sprzedać, to bym wiedziała, za ile chcę sprzedać. A tutaj yy, dziwna sytuacja.
Znaczy się, my, myślę, myślę, no i teraz włączyć tą grupę radnych w to. Czy ta grupa radna, czy radni yy, To radni tak decydowali? To radni tak zagmatwali tą sytuację z tą...
Nie, radni mieli wyrazić yy, chęć sprzedaży, opowiedzieć się za albo no za pierwszym razem opowiedzieli się za.
No, to ktoś, ktoś chce całkowicie odwrócić uwagę.
Kota ogonem.
Mhm.
Idźmy dalej. Jasno-niebieska kalia. Czy radni opozycji mają większość w Radzie? Do niedawna mogli to zablokować, ale głosowali za sprzedażą. Skoro nie jest jednością, głosują odmiennie, to jakby to działo, jakby burmistrzem była ich prezes, to byłby istny cyrk.
Ale no ktoś, ktoś się tu domaga, żeby, żeby było śmiesznie.
Ja nie wiem, mądruje się. No żeby było śmiesznie.
Co by było, gdyby, trzymajmy się tego, co jest. Bez, bez, bez tej hipotezy jest cyrk.
Jasnowidzom już podziękujemy.
Jest cyrk, tylko nie wiem, nie wiem ile, ile ludzi się z tego śmieje. No. Ale teraz jest cyrk. To tak nie powinno być.
Jasno-niebieska kalia. Radni opozycji głosowali za sprzedażą placu Wróblewskiego. Chyba uzupełnia swoją wcześniejszą wypowiedź. Pan Kalus z ludźmi to zablokowali, a prezes opozycji nakręcała filmiki, przypisując sobie zasługę pana Kalusa. Tak jak działa opozycja, to ich pierwsza kadencja, a są podzieleni i nic nie zrealizowali z obiecanego programu, a potem burmistrz zły. No trzeba oddać tutaj, tu jest prawda, pan Kalus, gdyby nie pan Kalus, to nie wiadomo, jakie by były losy tego placu.
To już przyznaliśmy.
Niewątpliwie rozpoczął w bardzo dobrym kierunku akcję.
A,
Zebrał sto czterdzieści podpisów dużo, dużo wcześniej, zareagował.
a ja mam taką subtelną uwagę. Gdzie jest w tym wszystkim przewodniczący Rady? Kto ma, z, no, kto ma scalać tą radę?
Przewodniczący.
No, przewodniczący Rady jest gospodarzem. A jeżeli Rada się wycina, no to burmistrz wchodzi z tym, co chce. I, i zdobywa sobie opozycję i tam i wyrywa sobie ludzi do swoich planów.
Tak działa opozycja, to ich pierwsza kadencja, a są podzieleni.
No jeżeli, jeżeli, no, no, no,
No oczywiście, że są podzieleni. Skoro są dwa kluby radnych, no to jak mają być niepodzieleni? No, ja, no jak mają być niepodzieleni?
no właśnie.
No są dwa kluby, one muszą.
Ale z drugiej strony, a dlaczego burmistrz ma być e, zainteresowany z spójnością Rady?
No jak skłóconymi się lepiej rządzi.
Sko- skłóconymi się tak zarządza.
Łatwiej rządzi.
No.
No i po co to integrować, po co scalać, po co godzić, jak...
Dzieli rządź.
Wiesz co, ja wielokrotnie y, słyszałam y, takie słowa. Jeżeli radny miał jakiś pomysł na inwestycję, swój autorski, nie ten podany, gotowiec, to słyszał od y, burmistrza.
Znajdź pieniądze.
Znajdź pieniądze, znajdź źródło inwestowania.
Czyli gdzie, w którym momencie tu jest współpraca?
No, w żadnym.
Nie.
W żadnym.
Masz jakiś, masz jakiś durny pomysł, to sobie szukaj kasę. No, tak można to czytać.
No ale skoro, skoro budżet jest uchwalony, no to skąd te pieniądze yy, brać?
No, no to...
Źródło finansowania. To nie jest rola radnych szukać źródła finansowania.
Bo to jest taka, taka, taka jakby maniera władcy, że ja już sobie poplanowałem, to mi się nie wcinaj.
A ty mi się tutaj ze swoją teorią, ze swoją tezą.
No. Bo jeżeli jest coś, coś dobrego, no i co, i co radnemu? Radnemu, zwykłemu człowiekowi, który chodzi na osiem godzin do roboty, czy tam ileś ten, no to on jest zaskoczony taką postawą. No po to się, po to się płaci te ogromne pieniądze włodarzowi, żeby on współpracował z tym, o, jest dobry pomysł, to może się wycofajmy z tej, z tej bzdury na tą chwilę, bo to akurat nam przyniesie korzyści, nie? Nie, to dawaj pieniądze, to wtedy mnie będziesz tu grzebał. No.
No, będziesz mi tu, ja tu pobudowałam, a ty będziesz mi klocki roz, rozkopywał.
A wiadomo, że... A ja, no, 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 także to tutaj nie jest...
To nie, nie, nie tak, nie tędy droga. No, to jest, mi się wydaje, że moim zdaniem to jest taki tok myślenia.
Ja, a to nie jest, to nie jest abstrakcja, bo byłem tam wiele lat, siedziałem w tych ławkach i wiem, że takie podejście jest. Sobie tam burmistrzowie czy wójtowie poukładają i to później, czy starosta, i ty, ty wara ci od tego, bo tam będziesz wrogiem. No. No, przyjeżdżali nawet do mnie do domu i nakłaniali mnie, żebym zmienił zdanie. To, to wiesz.
Komentarz A. I tu będzie grubo. Świder z Relichem przeciwko Kalusowi. Dobre.
Tak? Czego ja nie wiem? Jesteśmy team?
Ale, ale co cię zastanowiło?
No, że ty skal... O! Ty z Relichem?
Przeciwko Kalusowi?
Ty jakaś, o, ty jakaś kobieta.
Ale ja powiem dalej. Dobre. Idziemy dalej.
O! Myśmy po, poza kadrem pogadamy. <laughs> Kurde. Ale jedzie.
Jasno-niebieska kalia. No, A pojechał. Jasno-niebieska kalia odpowiada A. To trochę inaczej. Relich z radnymi z veto chciał sprzedać, postawił się pan Kalus, a prezes veto nagrywała filmiki, niby że to jej zasługa, a jej radni głosowali za sprzedażą.
To chyba... To nie było?
No takie nie wiem, jak tam było, Stopczyk, co wy tam palicie?
<laughs> No nie pij tyle.
<laughs> To, że nie zostało sprzedane, to głównie zasługa pana Kalusa i zwykłych ludzi. Veto nakręca filmiki i przypisuje sobie zasługi. Ta opozycja jest lepsza.
Jestem, jestem za legalizacją e, marihuany, bo, bo, bo kupują byle co i później takie bzdury lecą.
Marihuanany. Ta opozycja jest lepsza niż świat według kiepskich, a prezes swoje, jej radni swoje, a później wszystko na relicha, po prostu kabaret. No kabaret, kabaret. Kabaret, kabaret. Nie będziemy piętnaście razy tłumaczyć, kto rozpoczął zbieranie podpisów, kto to, to kto dokończył.
Tylko nie, nie, nie palcie śmieci, nie palcie śmieci.
No kabaret, kabaret.
A, albo nie, nie pić, nie, nie pić.
Jasno niebieska kalia.
Uszur, uszur y, trzeba odczekać i przegonić, dopiero wtedy pić, bo takie byle co się pije, to później.
Mamy wszystkie wnioski, które pisaliśmy. Ludzie pomagali zbierać podpisy. To nie jest moja y, zasługa.
Ja ci zacier, nie uszur.
Ja wspierałam, pisałam wnioski. Ludzie naprawdę oburzeni chodzili. To jest wygrana mieszkańców.
Tak jest.
Zapamiętajcie Państwo. Mieszkańcy górą, super.
Dobrze, że, dobrze, że mieli się do kogo zwrócić.
Udało się nam.
Mieli się do kogo zwrócić, zwrócić i żeśmy to, to nawet, nawet chyba tam jakieś spotkanie przewodniczyłem chyba z tym związanym, nie?